Jest to mój pierwszy filmik tutorialowy na kanale. Będę na przemian robił let's play i tutoriale, tak mi się wydaje. W każdym razie w tym filmiku zacznijmy od tego, czym jest sam jailbreak. Jest to, powiedzmy, taki hack do iPada, który zdejmuje zabezpieczenia od Apple, ponieważ początkowo jedyne rzeczy, które możemy ściągać na iPadzie, to rzeczy od Apple, czyli z App Store'a. Ten hack nam to odblokowuje, możemy ściągać rzeczy ogólnie z internetu, możemy uploadować rzeczy. Jak widzicie, to Cydia jest to tak jakby drugi App Store od twórców Jailbreaka, w którym możemy ściągać różne rzeczy od innych ludzi, nie tylko od Apple. I zacznijmy od tego, gdzie możemy dostać jailbreaka. No więc wchodzimy w przeglądarkę. Oczywiście musicie to zrobić na komputerze, nie da się tego zrobić na samym iPadzie lub iPhone'ie lub iPodzie. Więc wpisujecie tak: Evasion przez 0 Official i tutaj znajdziecie oficjalną stronę Evasion Jailbreak, czyli głównych twórców jailbreaka do najnowszej wersji Apple iOS. Zaraz nas przekieruję do odpowiedniej strony. No i tutaj macie już wybór Linux, Mac oraz Windows. Musicie mieć po prostu kabel USB, podłączyć do komputera, wtedy ściągacie wersję dla waszego systemu operacyjnego i instalujecie. Jest to bardzo łatwe. Oczywiście podczas procesu jailbreaku nie możecie dotykać zupełnie waszego iPada, musicie poczekać, aż wszystko się uzupełni, wszystko się zrobi i wtedy prawdopodobnie wasz iPad, iPhone lub Ipod zrestartujecie kilka razy i będziecie mieli Cydię. No i tak, co bym chciał jeszcze pokazać w tym filmiku, jest coś, co na pewno wielu z Was zainteresuje, czyli jak zainstalować The Elder Scrolls 2 Daggerfall na iPadzie. Zanim do tego przejdę, sprawdzę jeszcze, jak to się wszystko nagrywa i dosłownie za sekundę do Was wracam. Dobra, wygląda na to, że wszystko działa. No więc jak zainstalować Daggerfalla na iPadzie? Po pierwsze potrzebujecie DosPad Beta. Jest to najważniejsza aplikacja, która tak jakby imituje DOSa na iPadzie. No więc wchodzicie w Cydię i musicie dodać specjalne źródło, z którego możecie pobrać Tego DosPada. Jak to zrobić? No więc na początku jesteście, prawda, w Cydii. To będzie wyglądało trochę inaczej, zależnie od tego, co macie: iPhone'a, iPoda czy iPada. W każdym razie zawsze będą przyciski o tych samych nazwach, tylko w innych miejscach. Więc u mnie znajduje się to tutaj. Jest to zakładka Sources, czyli źródła. No i edytujecie ją, Edit, Add, czyli dodać kolejne źródło. I oto co dokładnie musicie tam wpisać. Oczywiście podam również wszelkie linki, jakich potrzebujecie w opisie. Ja już mam to źródło, więc nie będę go dodawał. Done. No i teraz wchodzicie w Search, wpisujecie DosPad, ja już mam wpisane i wybieracie dokładnie tą wersję. No, inne również prawdopodobnie działają, ale ta jest najnowsza, najlepsza i sprawdzona przeze mnie. Tutaj zamiast modify będziecie mieli install, instalujecie ją i tak. Co jeszcze do tego potrzebujecie? Kilku aplikacji, między innymi iFile pozwala wam to tak jakby przejrzeć dokładne pliki waszego systemu. Jest to menedżer plików. No i możecie go najzwyczajniej znaleźć w Cydii, wpisując tutaj iFile, zresztą zaraz wam pokażę. Właśnie. A oprócz tego potrzebujecie tej aplikacji. O tej dokładnie. Oj, niestety, czasami się to zdarza, właśnie Cydia tak jakby skraszowała się, ale to nie problem, możemy wrócić do niej. No to jeszcze raz wam pokażę Safari Download Manager. Tak, potrzebujecie tej aplikacji. O, jakieś błędy. Ogólnie pokazują się często te błędy, ale zupełnie nic nie oznaczają, więc się nimi nie martwcie w Cydii. I tak, to są wszystkie aplikacje, których potrzebujecie. Jak widzieliście, zapewne iFile kosztuje dość sporo i Safari Download Manager kosztuje dość sporo. Żeby móc pobrać je za darmo, musicie dodać sobie dodatkowe źródło.
Na przykład Sinful iPhone Repo. Wchodzicie w niego i tutaj macie pełno aplikacji, między innymi Safari Download Manager oraz iFile za darmo. Oczywiście podam Wam link do tego źródła w opisie, czyli co dokładnie macie wpisać tutaj, kiedy będziecie dodawać to źródło. Dobrze, więc teraz musicie pobrać tak jakby samego The Elder Scrollsa wersję na DOSa. Oczywiście link również Wam podam w opisie. Myślę, że już nie muszę tego specjalnie pokazywać, bo będziecie mieli linka. No, następnie musicie ogarnąć to w iFile. Ja szybko teraz to pobiorę, ponieważ nie mam tego już teraz pobranych. Po czym do Was wrócę i Wam pokażę, o co tu chodzi i jak to zrobić. Dobra, ściągnąłem, co miałem ściągnąć, czyli The Elder Scrolls 2 z oficjalnej strony, do której link podam w opisie oczywiście. No i pokażę Wam dokładnie, gdzie to się ściąga. Więc wchodzimy po pierwsze w disk, następnie War, następnie Mobile, następnie Media oraz Downloads. No i tutaj widzicie, jest ten plik dfinstall. Musimy go przede wszystkim po pierwsze rozpakować, więc klikniemy na niego unarchiver i czekamy. To może potrwać chwilę, dlatego wrócę do Was, kiedy to się skończy. Proces rozpakowywania zakończony, więc mamy tutaj dwa pliki. Na razie tym plikiem się zupełnie nie przejmujemy, on będzie update'em do już zainstalowanej gry. Nas interesuje ten plik, więc musimy go przenieść do odpowiedniego folderu, więc przytrzymujemy, klikamy Select, klikamy w tą ikonkę, Copy, Copy. Wracamy się i wchodzimy do folderu Documents. No i tutaj najzwyczajniej klikamy Edit, jeszcze raz tą ikonkę i Paste. To również może trochę zająć, więc ponownie wrócę do Was za chwilę. Wszystko się skopiowało, mamy plik dfcd, w którym znajduje się install.exe, który nas interesuje. Teraz musimy użyć naszego DosPada. Więc wchodzimy w DOSa i tutaj teraz musimy Po prostu zacząć samą instalację. Wpisujemy cd D F C D. I w ten sposób dostajemy się do naszego folderu. Klikając Tab możemy przejrzeć listę plików, które możemy otworzyć. Nas interesuje install exe, więc klikamy return i czekamy za chwilę. Zacznie to działać. No i mamy instalatora The Elder Scrollsa. Kontynuujemy. No i wybieramy instalację na hard drive'ie. Za chwilę zobaczycie jedną ważną opcję, a dokładnie to. Czym większy jest install size, tym lepiej będzie chodziła gra. U mnie występuje jakiś bug, przepraszam, że kiedy próbuję ustawić install size maksymalny, to wyskakuje mi błąd, że nie mam wystarczająco miejsca na dysku. Chociaż ja wiem, że mam. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Zresztą sami tak zobaczycie za chwilę. No i jak widać nie mogę. No niestety. W każdym razie mogę spróbować jeszcze to zrobić z trochę mniejszym install size. Mam nadzieję, że chociaż z tym będzie działać. No niestety. Ale o ile dobrze pamiętam, z następnym install size to działa. Z tak małym install size już prawdopodobnie gra się będzie ostro lagować. Naprawdę nie potrafię nic z tym zrobić. Wydaje mi się, że to jest tylko bug tylko u mnie, więc u was nie powinno być z tym problemu. Mam nadzieję przynajmniej. Tak, i teraz będzie to działać. Instalacja może zająć trochę czasu, więc ja po prostu wrócę do Was, kiedy już się to skończy. To tyle. Do zobaczenia za chwilę. Instalacja się zakończyła, najzwyczajniej wyłączcie zupełnie DOSa, najlepiej wyłączyć też proces. Do tego polecam Wam SB Settings. Możecie ją znaleźć normalnie w App Store, trochę ona kosztuje, dlatego warto ją ściągnąć z tej strony, którą Wam podam w opisie i już o której Wam mówiłem, gdzie można ściągać darmowe aplikacje z Cydii.
Macie tam różne gesty, którymi otwieracie tą aplikację. Ja mam swój własny ustawiony, właśnie to zrobiłem. Wchodzimy w Processes i stąd wywalamy DosPad. I teraz tym samym proces został zakończony. Teraz najważniejsza część, czyli wchodzimy w nasz Documents i tutaj mamy już dwa pliki DFCD, o tym tylko już wiemy, i mamy również plik Dagger. Obu musimy ustawić permissions, to znajduje się tutaj, i w obu musimy ustawić user group world permissions. Nie ustawiamy tego sticky, wystarczy execute, write i read. Te trzy opcje. I to samo robimy tutaj. Jak widzicie, ja już mam to wszystko ustawione, ale wy naprawdę nie będziecie mieli. No i tutaj również musicie to koniecznie ustawić. Jak widzicie, wszystko mam już poustawiane. Jeśli tego nie ustawicie, prawdopodobnie nie będziecie mieli dźwięku w grze lub w ogóle wam się gra nie odpali, więc jest to dość ważne. Teraz wchodzimy w DosPad i musimy ustawić kartę dźwiękową. Musimy ponownie odpalić instalatora, czyli otwieramy klawiaturę i ponownie wchodzimy do naszego pliku cd dfcd return i odpalamy instalatora. Wybaczcie za dziwne dźwięki, aktualnie jem tabletkę na gardło, gdyż jestem trochę chory. Reconfigure the sound card. Tak. No i po pierwsze Select Digital. Wybieramy Sound Blaster Pro. Nie musimy testować. Chociaż jak chcecie, to możecie. Potem wybieramy <clears throat> MIDI. Tutaj również koniecznie musi to być Sound Blaster Pro. Return. OK. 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 I to tyle z konfigurowania karty. Następnie musimy wykorzystać plik, którego nie użyliśmy na początku. Właściwie to nie musimy, ale po prostu możemy. Ogólnie polecam, bo naprawia to kilka błędów. Zaktualizować grę. Więc powracamy do media, downloads. No i teraz używamy właśnie tego pliku Dagger. Musimy go przekopiować najzwyczajniej do innego folderu Dagger.
A dokładnie do tego. Edit i potem paste. Ja już go mam, bo już to robiłem, więc ja nie muszę nic tutaj kopiować, ale wy po prostu musicie kliknąć teraz paste. Done. Za pomocą SB Settings i waszego ustawionego gestu do włączania ich możecie po pierwsze wyłączyć DosPada i ponownie go teraz włączyć. Musimy spatchować grę. Jak to zrobić? Tym razem wchodzimy ponownie do folderu z zainstalowaną grą, jednak nie jest już to CDDF, tylko inny folder, czyli Dagger. Następnie wybieramy pierwszy plik, jaki znajdziemy pod Tab, klikamy Return i to przeprowadzi nas przez proces patchowania. Będziemy kilka razy musieli go zatwierdzić, klikając klawisz Y, co oznacza Yes. I to będzie tyle z całej instalacji gry. Następnie, żeby odpalić grę, musimy wpisać fall spacja z kropka c f g. Jednak jeszcze zanim odpalę samą grę, chciałbym wam coś pokazać. Jest to dość ważne, żebyście się potem nie irytowali, że nie możecie odpalić gry. Po pierwsze, wpisując cd i dwie kropki, tak jakby cofacie się o folder do tyłu, zamiast odpalać ten folder, to powracacie do początku. Jeśli teraz piszecie fall spacja z kropka c f g, to wyskoczy błąd. Dlatego, żeby to zadziałało, musicie być w folderze Dagger, czyli wpisujecie cd dagger return i teraz wpisujecie fall z kropka, przepraszam, z kropka c f g i return. Za chwilę do Was wrócę już w samej grze, gdyż włączenie gry z nagrywaniem ekranu robi pewne błędy, więc za chwilę do Was wracam w samej grze.
No niestety występuje jakiś bug, że kiedy zaczynam nagrywać, to wyłącza się dźwięk z gry. Bo przysięgam wam, że do teraz działał. Ale nie ma to chyba zbyt dużego znaczenia, bo tutaj chodzi tylko o to, żeby wam działała gra. A gra normalnie działa z dźwiękiem. Nie mogę wam po prostu teraz tego pokazać. Jest to początkowy filmik, jak widzicie. No tutaj mamy jakiegoś koksika. W ogóle ciekawie zrobione jeszcze. Filmik zrobiony prawdziwą kamerą, a nie komputerowo. No, stare czasy, stare czasy. W każdym razie myślę, że to tyle. Nie będę was za bardzo zanudzał teraz. I jeszcze wam tylko pokażę sam początek, jak to wygląda na początku. U mnie, nie przestraszcie się, ale u mnie to się będzie bardzo lagować, ponieważ, jak pamiętacie, na początku wybrałem dość mały rozmiar instalacji, a czym większy rozmiar, tym lepsza jest tak jakby płynność gry. Nie mogę niestety na to nic poradzić. Nie dziękujemy. I wczytuje nam się już teraz gra. Teoretycznie da się tak grać, ale wiadomo, jest to dość denerwujące. Możemy sobie pomniejszyć. I no, sami widzicie, gra się laguje tutaj okropnie. Niestety nie mogę zupełnie nic z tym zrobić. Nie bardzo jeszcze wiem, co dają wszystkie te rzeczy. O, teraz przełączyliśmy się w jakiś inny mode. No, w każdym razie nie będę was zamęczał. Jak widzicie, gra działa. Z tym, że z niezłymi lagami. I to tyle. Mam nadzieję, że podobał wam się mój tutorial. Jest to mój zupełnie pierwszy poradnik, a o dość dużej rzeczy i trudnej do zrobienia.
Ale mam nadzieję, że nie poszło mi tak okropnie źle. Miałem wiele failów i ogólnie długo mi długo zajęło montowanie tego wszystkiego. Ale koniec końców jest, mam. Mogę wam to udostępnić. I co mogę powiedzieć? Jeszcze mam dla was kilka ważnych tak jakby wiadomości. Po pierwsze, podczas instalacji prawdopodobnie nie uda wam się pierwsza instalacja. U mnie też tak było, tyle nie że w tym filmiku, bo już wcześniej to instalowałem. I to jest normalne, po prostu druga instalacja się powiedzie, a pierwsza nie, więc nie panikujcie. I po drugie, nie wiem, czy o tym mówiłem, ale kiedy będziecie włączali grę, kiedy będziecie wpisywali file.zcfg, tak jak wam mówiłem, musi być w folderze Dagger. I tak, to tyle. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. I do zobaczenia w kolejnych tutorialach oraz let's play.
Twoja! Z prądem rzeki płyną tylko zdechłe ryby. Buduję czołg, czołg, złożony z części dwóch, swej wiary w siebie i niezłomnej woli. By ten wielki czołg, czołg nigdy nie poddał się, chciał go zatrzymać, lecz on wciąż do przodu szedł.